Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z Men of War Assault Squad dwa na modyfikacji Galaxy at War, gdzie tym razem jesteśmy znowu na Mon Calamari. Wiem, powinno być teoretycznie wcześniej, według tego, co nagrywałem poprzednio, ale nie chciało mi się robić tej mapy, którą właśnie teraz zrobiłem. I robiłem ją tak szczerze też wczoraj wieczorem, czyli w piątek wieczorem, jak wróciłem z lekkiej popijawy, więc ewentualne skosy na, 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 na ścianach to nie moja wina, tylko wina alkoholu we krwi. Jest czterysta czterdziesty drugi z Milesem na czele, tak wiem, Miles jest żółty. <laughs> Mapa wygląda tak, jest to kontynuacja, kontynuacja poprzedniej mapy, jest tutaj wejście dalej, co było wtedy w tym miejscu również, bo to jest tak, że to samo miejsce co ostatnio, na, na mapie, którą zrobiłem. Są dwa korytarze popchnięte do jakby centrali budynków, która jest tutaj. O nie! <laughs> Tu jest taktyczna ściana do kopiowania. Dobra, zostawmy sobie ją na razie. Eee, tu jest jakby baraki klonów są. Tutaj jest przejście dalej do tych właśnie części mieszkalnej w cudzysłowie. I tu dalej jest jakby główne centrum dowodzenia, które wygląda tak. Jest to takie częściowe główne centrum dowodzenia, gdzie jest appo i Ash w yy, samemu sobie tutaj siedzą. Pamiętajcie, Ash jest modelem dodatkowym, który wygląda jak Bark Trooper, bo ostatnio miał dwadzieścia chyba siedem fragów, pamiętamy. Eee, no i co? Mm, obrońców jest koło dwustu, a atakujących koło trzystu. stu ludzi przewagi robi swoje. Eee, to się czasem aż albo tylko stu ludzi przewagi, bo czasem jest jakiś choke point i wszyscy się wyłożą na jednym choke poincie, więc wiecie. I ogólnie przodu e, linii właśnie obrony e, Mon Calamari, właśnie e, milicja, jak ostatnio broni, ale potem już tutaj się miesza z klonami normalnie. Tylko sam początek są, są milicjanci, tu są działka, są trzy działka na mapie, tu, tu i oraz tutaj. Tu są heavy, heavy gunnerzy od appo. Stwierdziłem, że zrobię taką jak ostatnio zrobiłem z Rexem, tak zrobię teraz z appo, tylko że to są heavy gunnerzy. No i zobaczymy. Mm, ja myślę, że włączymy sobie mapę, jak, jak zwykle, no i klikniemy start. Powinien zacząć strzelać od razu, no i właśnie tak się dzieje. Widzimy, jak no, czterysta czterdzieści dwa może zrobić masakrę na samym początku w tych korytarzach, bo jest ich masa jednak. No faktycznie mogłem tego nie przemyśleć, robiąc tą mapę. A ciekawe, czy ktoś z... No padł już przynajmniej jeden klon czterysta czterdzieści dwa dwa. E, najgorzej będzie tutaj. Jak to działko dobrze przyszpili resztę, no to będzie wygrana dla e, obrońców.
Tak samo tutaj, jeśli działko zrobi swoją robotę, to będzie bardzo dobra wygrana. Też pamiętajmy, że tutaj muszą wejść na ten korytarz e, klony czterysta czterdziestego drugiego, który no, mogą zostać bardzo mocno przyszpilone ogniem z właśnie z tego kąta, który jest e, problematyczny, bo oni widzą teraz tylko z tej strony ten kąt. Więc no, będzie ciekawie. E, włączmy slow-mo na razie, bo chcę zobaczyć na te lasery. No, włączmy slow-mo. Włączyło się slow-mo. Eee, widzimy tutaj obrońców jest coraz mniej. Milicja no nie poradziła sobie tak jak miała, ale na początku milicja, jak to milicja zawsze ma za zadanie tylko e, zaatakować wroga, e, zmęczyć go. Pamiętajcie, milicja zawsze w każdym Total Warze służyła do męczenia przeciwnika, żeby zmęczyć jego ludzi. E, klony z tego właśnie kąta wrzucały granaty. Jeden nie doleciał tam gdzie trzeba, tylko doleciał tutaj. Ale już widzimy trochę stosik trupów czterysta czterdziestego drugiego, który no już prawie się działka dalej, działko jedno ciągle strzela. Czemu ty nie zmieniłeś się? O, już się zmienił. Eee, musiał chyba zobaczyć, że działko przestało strzelać. Kolega padł. Ale tutaj działko dalej strzela, dalej robi e, lekką robotę, przyszpilając e, wrogów. Ale został już tylko jeden człowiek na działku, tak samo jak tutaj już nikogo nie zostało, bo właśnie zginął. Eee, ten oto właśnie tutaj jakby box, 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 box boxów. <laughs> Gra słów. Eee, coraz więcej właśnie klonów pada. Obrońców atakujących. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. To jest pierwsza próba, to jest pierwsze jakby nagranie tej mapy i widzę, że się nie bagują za ściany. Może w końcu zrobiłem dobrze ściany? No nie, za szybko to powiedziałem. Usunę cię, kolego, bo ty się właśnie utopiłeś. Jeden się zbagował. No co? Ehm, jak to wygląda sytuacja tutaj? No milicjantów coraz mniej. Tych klonów też coraz mniej. Znaczy tutaj mniej, chyba mniejsza, mniejsza grupa zaatakowała niż tu. Dokładnie. I poleciał granat w to miejsce aż. Oj, biedny klon, aż krew się polała. O Jezus Maria. Zostało dwóch klonów, dwa klony tutaj nad, nad tą skrzynką, reszta potem jest w tym oto wielkim pomieszczeniu, które będzie problematyczne dla e, atakujących. E, tym samym coraz mniej milicjantów jest na końcu korytarza, ale tutaj już e, ostrzał się dzieje na to miejsce. E, włączmy normalne ten tempo. Będzie trochę lagowało teraz. No ale powinien sprawdzić. Według mnie ten korytarz powinien zostać zmieciony. Znaczy powinien, ale nie został. Potem się okaże tutaj w tym miejscu, bo to jest duży, duża siła ognia będzie właśnie tutaj, szła na ten jakby tą stronę, ten właśnie choke point tu w tym miejscu. Zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. I też pamiętajcie, że muszą e, przejść w tą stronę, co na razie nie wychodzi, bo są przyszpileni z tego kąta. Ogólnie pięćset pierwszy ma najgorszą sytuację, jaka może być e, aktualnie na, w galaktyce, e, ponieważ jest atakowany z trzech stron. I następny atak będzie na Ke-, kolejna bitwa będzie o Kessel. Kolejna.
Eee, kolejna osoba się utopiła. No to świetnie, panu życzę miłej podróży. Nie lubię, jak tak wychodzą, ale no nie zawsze to robią. Teraz właśnie jest tego mniej, bo są szersze korytarze. E, łóżka zaczynają strzelać, tak jakby. Mm, też tutaj są przyszpilani żołnierze. Tutaj jest duży tak jakby ten... Um, stosik. Tutaj też trochę ich padło tak naprawdę. Nie powiedzmy, że no mało ich padło, ale no... Czego my oczekujemy? Tutaj cały właśnie ten padł, no to niestety. Tutaj jakoś się bronią jeszcze. Pamiętajmy, że tu są jeszcze, tu jest jeszcze dwóch milicjantów, których chyba jeszcze nie rozpoznali tego atakujący. Eee, ale pamiętajcie, że tutaj też są właśnie klony pięćset pierwszego. Jeszcze są chowani po budynkach. Na przykład tutaj chyba jest jeden w budynku. Tak, jest tutaj w budynku, tu jest w budynku. Mogę nawet kliknąć zero, żeby pokazać. Są w budynkach. Normalnie będą e, stawiać problemy dla atakujących. I atakujący wbijają właśnie do pomieszczenia, gdzie są łóżka, co może być problematyczne potem, bo właśnie będą atakowani jakby z dwóch stron. Kolejne dwie osoby się utopiły. Zarąbiście, życzę wam świetlaną przyszłość. <laughs> Tutaj też? Tutaj nie, jakoś tutaj. E, cyk. E, właśnie atakujący wbijają dalej, zabili właśnie tych ostatnich milicjantów, którzy e, bronili się. Jeden to nawet jednego zabił, widzę. Ale właśnie biegną w pomieszczenie, które jest z łóżkami i jeśli dobrze pójdzie, to zostaną przyszpileni na dłuższy czas, ale te łóżka też nie są jakoś pancerne z, ze wszystkich stron. Mamy tutaj działko obrotowe, więc powinno też coś porobić. Duża, duża grupa tu wbija. Pamiętajmy, że tutaj też jest sporo obrońców, którzy z choke pointami będą mieli bardzo dobrą jakby motywację do obrony. Graty też tu mogą pójść bardzo dobrze. No nie, działko obrotowe zostało przyszpilone, co jest bardzo problematyczne dla obrońców. I cała, cała grupa uderzeniowa poszła w to miejsce, więc no nieciekawie dla obrońców. Ciągle powtarzam, nieciekawie lub ciekawie. No nie wiem. E, coraz więcej atakujących ginie w tym miejscu. Właśnie widać e, pojedynczy ostrzał e, klonów pięćset pierwszego z tego miejsca, z tego dokładnie. I właśnie chyba poginęli. Są przyszpileni. Niestety lub niestety. Eee, również obrońcy atakujący wbijają się w <clears throat> e, baraki, gdzie zostało kilku klonów pięćset pierwszego, którzy się dzielnie bronią, ale to nie wystarcza i, i oczywiście kolejny musiał się utopić. O, dwóch się utopiło. Cześć. <laughs> Myślałem, że jeszcze ktoś się utopił. No widzimy, tutaj, nie, myślałem, że tu dużo ludzi padło, to po prostu tak wygląda.
No, jednak pięćset pierwszy na tych łóżkach nie porobił zbyt dobrze. Ale trochę ich tu popadało za tymi, tymi pryczami, bym powiedział. O, rzucił granat, rzucił granat, rzucił potężny granat. Potężny granat, który chyba nikomu nic nie zrobi. Nie, zabił tego. Dobra. A ten jeden klon może zrobić bardzo dużo, bo ma bardzo taki spocik, ale gdyby ten nie przestał, nie zaczął strzelać, chociaż on go może zabić normalnie, no i właśnie zabił. Więc tutaj będzie ciekawy yy, tego, yy, bardzo ładny spot dla tego właśnie oto K M-isty. Ile masz już fragów, kolego? Fragów, kolego, fragów, fragów, kole... O nie, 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 dobra, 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 dobra. Bo zrąbałem to. Odkliknijmy go. Dobra. On sam to robi i masz, kolegu, już dziesięć fragów, więc jest dobrze. Tylko zrąbałem raz go. <laughs> Więc niech robi dalej, a ja dostałem właśnie wiadomość, co jest może nieprofesjonalne, profesjonalne. Tutaj widzimy rząd czterysta czterdziestego drugiego, który wbiega już tutaj. Został pokonany w tym miejscu. Jednak nie, bo obrońcy padli. <laughs> No, no, wszyscy obrońcy ze środka padli praktycznie. Czemu wy nie idziecie dalej? Czekacie na posiłki z drugiej strony pewnie. Które są właśnie niszczone! Właśnie nie, pora-, nie radzą sobie z tym jednym chokepointem. Miles tutaj jest, widzę, o, w tym miejscu. E, ten klon będzie miał dużo fragów. Ale się właśnie leczy. Ale dobrze, że ma osłonę. On ma osłonę swoich braci z tyłu, którzy robią też dużo. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z tej strony. Stoją w miejscu. No nie da się stać w ruchu. Nie, no da się. Kiedy się poruszamy. Nic nie robimy. I tu kolejny granat. Ten granat może być bardzo dewastujący do tej całej drużyny, co się tutaj stało. Leciał właśnie... Oj, zabił kolejne sześć osób. Serio zabił sześć osób? Ej, nie mówcie mi, że zabił sześć osób. Ej, serio, ja chcę zobaczyć, ile on ludzi zabił. Zabił dwadzieścia jeden osób do tej pory ten żołnierz. dwadzieścia jeden osób, to jest następca Asha. Ile będzie miał fragów? Czy pobije rekord? Ej, no ciekawie, jak on zabije w dół osób. On strzela też po swoich, widzę, ale no... Ciekawie będzie. Ej, już masz, kolego, dwadzieścia sześć. No to pobił chyba Asha, zaraz pobije. Więc zobaczymy, jak mu wyjdzie. Z tej strony ciągle jest ten rządek stworzony, znaczy już kolejne próbują wejść głębiej. I dostaję wiadomości, ale chyba tego nie słyszycie, bo jest bardzo cicho. Kolega ma już dwadzieścia sześć fragów. Jeśli tutaj zostaną zatrzymani wszyscy czterysta czterdziestego drugiego batalionu oblężniczego, to, ten, to tutaj właśnie ta bitwa się skończy, bo widzimy właśnie, co się dzieje. Oni nawet nie weszli dokładnie w to miejsce. Może pomóżmy im trochę, wyślijmy, e, oddział tutaj. Dwa oddziały tak naprawdę w to miejsce. Niech się ruszą.
Co może im pomoże. Może pomoże, nam pomoże. A tutaj klony se nie radzą. czterysta czterdziesty drugi w pierdziel dostaje. Ten klon ma już trzydzieści fragów. <laughs> O Jezu. Ale on ma dobrego spota, nawet nie spodziewałem się, że tak będzie to skosił. E, tutaj ten lekki szturm nie powiódł się. Klony czterysta czterdzieści dwa wróciły się od razu na swoje pozycje, mimo że zabiły dwóch, e, dwóch, e, żołnierzy pięćset pierwszego w tym miejscu. Ale w tym miejscu no nie radzą sobie totalnie, te, te, te baraki są zbyt O P. <laughs> Rzucił kolejny granat! Rzucił kolejny granat! A rzucił w takie miejsce, że zabije jedną osobę. Dobra, dwie. Zabił kolejne dwie osoby. Cudo, gdzie jest Miles? Miles jest tutaj, widzimy takie żółtą kropkę. No, no, myślałem, że oni coś pójdą dalej, a nie. Dobra, wyciszę dokładnie do końca ten telefon, bo możecie to słyszeć, a ja mi to denerwuje, bo ja to słyszę przez słuchawki. I ucichło, a ten kolega się właśnie utopił. Tak, nie ma wychodzenia poza teren. Tak, bo oni mogą widzieć na przykład taką szparkę, która jest między na przykład tymi, e, między, wiecie, e, ścianami. Oni myślą, że tam można przejść, bo normalnie tutaj nie ma wody, niczego, żadnej tekstury, że iść nie można, nie? On ma tam przestrzał na prawie całą drużynę, która się chowa po drugiej stronie, a ten kolega ma aż fragów, e, powiedzmy, że ma trzydzieści siedem. Sam Miles idzie przed siebie, żeby zobaczyć, co się dzieje. W tym momencie ten klon znowu rzucił granat, ale granat rzucił tym razem w ciała, które nic praktycznie nie zrobi, tylko rozrzuci broń po mapie. Człowieku, ty masz trzydzieści osiem fragów. trzydzieści osiem, ale czy przeżyjesz, to nie wiem. To jest mistrz, ci z tyłu nawet tego nie równy. Chyba że ten. Ten ma ile? jedenaście, a w tym miejscu co wygląda? Nic się nie dzieje. Cała akcja dzieje się tutaj. No tak do komentowania mało rzeczy się dzieje. O, Miles padł właśnie w tym momencie. O Jezus. Czy on się uleczył? Tak, on się jeszcze uleczył i leci dalej.
O, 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 odpowiadają ogniem ciężkim na tych z tyłu, <laughs> ale ten ciągle jest w swoim żywiole. No ej, no czemu wy środka nie atakujecie? No wy przydałoby się wam coś pomóc, tak dalej. Wy tutaj też, nie wiem, do tego budynku dojdźcie. Macie dużo możliwości w tym miejscu i też, żebym tego, nie mówię, że specjalnie im pomagam, no ale kurde, no popatrzcie na to, że nic nie robią i stoją w miejscu. Czekaj, masz tutaj wyrżną im żuli. No nie strzelajcie po tym żołnierzu, on jest legendą. Tutaj też wyślimy oddział, nie wiem, tutaj. Też zabili trochę tych obrońców. Ten jeden człowiek uratował miliony. Nie! Granat! Granat! Człowiek, uciekaj! Uciekaj! Dobrze! No nie, zginął! czterdzieści fragów! Miał czterdzieści fragów i zginął. O nie! Granat poleciał. Bezwzględny granat poleciał. No teraz będą stać tutaj i nic nie robić, nie? Bo co? Bo, bo tutaj za silny ogień był z waszej strony? No nie wiem.
I don't think the general would approve.
No przykro mi, no ten typek, gdyby to był tego, gdyby to był elektryczny, to by on to przeżył, ale zginął pod względem tego, że to był wybuchowy i odłamkiem dostał, o nie, przypał, ale to są z tyłu jeszcze więcej ludzi, którzy mogą mieć te fragi. Ile ty masz, kolego? Już siedemnaście, no to może coś zrobić, ty dwanaście, no dobra, no ale tam miał czterdzieści. Ale ubolewam teraz nad tą śmiercią, szkoda tego typa.
I don't think the general would approve.
O, ci tutaj weszli do budynku. Przyczołgali się do tego budynku, co się dzieje? Tactical. No ale tego już nie zdobędą, już mają za mało ludzi. Nie wiem, mogli wybiec na przykład tędy i tak przebiec sobie i tutaj stąd strzelać, ale nie, oni wolą stać w miejscu tak naprawdę. Yy, I przy najbliższej ścianie. Pobiegnijcie za to. Wy tutaj, pobiegnijcie, kurde, nie wiem. Za to tutaj. Wy, nie wiem, pobiegnijcie tu. Tu jest jeszcze pełno ludzi. Wbiegnijcie tutaj. Nie dość, nimi specjalnie sterował, no ale nic nie robią, jak już to powiedziałem.
Ubolewam nad tą śmiercią tego typa, to jest legenda. czterdzieści fragów na moich oczach zdobył. No i właśnie większość obrony na środku padła, ale pamiętajmy, że ich też mnóstwo padło. A ci dalej giną w tym miejscu. Dalej. No ruszcie, dupska. Halo. Zaproszenie wam wysłać?
Clones keep the scrap merchants busy.
Czy jak tutaj wyszedł, to od razu zginą praktycznie. Dobra. Powinien dać sobie radę. Dobra, nie dali sobie rady. Jeden został, zero. Działko obrotowe robi swoje. Jest ich chyba, nie wiem, za mało. Jakoś, żeby...
Weapons check.
Nie wiem, po prostu są upośledzeni tak bardzo, że nie mogę im pomóc.
On it, sir.
Tam wbiec, tu wbiec. Patrzcie, co teraz możecie zrobić, idioci.
Losing is not an option.
Wygląda sytuacja u obrońców, który tutaj ten obrońca padł z dwunastoma pięć, ty masz dwadzieścia już. No, może, może coś zrobisz. Ty masz sześć. Ty? jedenaście. No to tutaj też coś robicie. Nie no, wy już szans nie macie, no nie, nie mogę się oszukiwać, oni już szans nie mają tego zdobyć. Ale jakbym wysłał ich tutaj, za tą ścianę i tych wysłałbym tu, znowu, bo to są jedyne dwa oddziały żyjące tutaj. I wtedy strzelacie w tych. No może pod ogień krzyżowy się dostaną i wtedy zginą, ale no tak faktycznie to, to ten, to taki przypał jeden lekki tutaj, bo tutaj ciągle jest obrona i wy nie macie szans tak naprawdę. Ostatnio mówiłem o tym, że planuję serię z Gothica. Gdzie uciekacie? Tutaj za karę, pod ostrzał wejdziecie. Nie, obrońca miał zero tego w magazynku. Ile masz, kolego? Przed śmiercią mi pokaż jeszcze, bo pewnie zginiesz. dwadzieścia dwa. Ty? jeden, dwanaście już. To był klon ciągle w tym budynku, żeby pamiętać, o właśnie jego hełm poleciał.
No, nie dają sobie rady czterysta czterdzieści dwa w tym ataku. Zostały ich resztki. Mimo że nimi sterowałem przez pewien czas, to zostały resztki. Nie wiem, wyślę ich tutaj.
Watch the rear.
Ich wyślę tu. No tam padł ten obrońca, dobra. Dobra, zdobyli chyba ten korytarz w końcu.
Enemy contact!
Po takim kurwa czasie, za przeproszeniem, nie? Posterujmy nimi przez chwilę. Wbiegnijcie tutaj. Wy. Drugi oddział biegnie tutaj, żeby być w coverze. Yy, nie wiem, jak ja to wygram sam, to tego nie uznam, ale ja uznaję tutaj przegraną ty czterysta czterdzieści dwa, bo sam tego nie zdobędzie już. Wybiegnijcie tutaj. Niech się rozpocznie ostrzał. Tam dalej też nie zdążycie, nie, nie zdołacie wbiec, bo sorry, no. Patrzcie to. <laughs> Jest choke point na choke poincie, nie? Nie wiem, zobaczymy. Te fale w powietrzu. No, idźcie. Zobaczymy, co potraficie. Tą resztką. Was jest naprawdę mało. Ajajaj, ajajaj. Dobra, no to tak. Wy se wbiegniecie tak. Jeden padnie, ale reszta odpowie ogień. No, ja ich nie steruję tak specjalnie, żeby o, rzucać granaty, tutaj wygrywać. To, to ja po prostu steruję, żeby biegli przed siebie. Biegli po prostu w stronę przeciwnika tak naprawdę, żeby ten ludzie podbiegł tutaj. Bo jest ich chyba na tyle ma... Nie no, trochę ich jest, dobra, to nie będę kłamał. Że trochę ich jest, to nie mało. Dobra, dobra, więcej. To se radźcie teraz sami. Tak zauważyłem trochę, że trochę ich jest. No ale też stracili ten jakby impet uderzenia, nie ma takiej dużej masy. Ten oddział mógłby ich właściwie z łatwością zatrzymać, gdyby miał taką dużą siłę ognia jak w tamtym korytarzu tak naprawdę. Gdyby nie miał pomysł, ten korytarz w ogóle by nie padł, nie? Lecimy, lecimy. Dacie radę. Kibicuję pięćset pierwszemu, mimo że no widzicie, co zrobiłem. No ale no kibicuję pięćset pierwszemu, bo ma najgorszą sytuację, jaka może być na całej galaktyce. Mimo że droidy teraz powstały i tak dalej, to i tak czy siak on ma atakowaną każdą swoją planetę i opuścił tą stację kosmiczną na Kuacie i ona jest pusta, teoretycznie może tam uciec, ale No ale bardziej, no, bronił tych planet, a no. Zaraz do was wrócę. Jestem z powrotem. E, miałem wołane. Jednak no mieszkanie, nie mieszkanie samemu, no, znaczy mieszkanie z większą ilością osób niż dwie prowadzi do tego, że co chwilę ktoś od was coś chce. Więc wiecie. Ehm, tutaj ta obrona już trochę padła, ale <laughs> nie zapominajmy, że tu ciągle jest działko, które jest celowane, no bardzo, już ma ładny przestrzał tam. No i tu są choke point na choke poincie, tu jest, jak wychodzą, tu jest jedna skrzynka, tu jest druga skrzynka. Więc no niestety, no niestety lub niestety, no nie mają szans tutaj, czterysta czterdzieści dwa. Nawet jeśli teraz biega dalej do końca, zabija, zabija przyszpilionych żołnierzy, co fakt, faktem jest, zabija dalej, biegnie przed siebie, to ich są resztki tego, co było tu. <laughs> To jest ciągle jeden klon pięćset pierwszego.
We've got your visors. We got droids.
Pokazuję myszką, a myszki chyba nie widać na, na, na wideo. Słuchajcie. O, i kolejny klon padł, ale no fajnie, że tu jest kolejna skrzynka, nie? Taka atakująca, więc ten, co tu wbiegnie, właśnie ginie. Już dwóch padło. Ten wyciągnął granat. Rzuci granat? Nie rzuci, bo nikt nie został, nie? Czy pobiegnie kolejny oddział? Nie, bo trzeba im pomóc, oczywiście, bo są specjalnej troski.
The only good clanker is a right clanker.
No to są wszystkie, wszyscy ludzie tego. czterysta czterdziestego drugiego. To jest cały oddział. Może dwa. To się w taktycznym miejscu nawet położył. Nie widać go, ale on widzi. Ale już padł. No, no i rozpoczął się totalny ostrzał tego punktu i widzicie, co by się tutaj działo potem. Więc no to nie byłoby do zdobycia że taką liczbę ludzi. No i granaty się wymienili granatami. Ten na pewno padnie. O, tu zabił trochę sporo tych osób, ale tutaj też, no, nie oszukujmy się, tutaj nie ma szans na wygraną dla tej jakby, no, dla czterysta czterdziestego drugiego. Ale zabił jedną osobę, reszta została nie, nietomna. Nie, zróbmy im jakby ostatni jakby push. To jest jeden ostatni oddział przeżył. Dobra, push ostatni. Dobra, jednak nie. Uciekać, uciekaj, ostatni. I nie przeżył. Dobrze, dobrze, koniec, stop, stop, już nie żyją. <laughs> Dobra, sprawdźmy trupy, bo fragów jakoś chyba nie będę patrzył, bo tutaj nie, no. Ten może mieć coś, ten ma osiem, no najwięcej to osiem, bo tutaj było czterdzieści i zginął sobie marną śmiercią. Yy, sprawdźmy fragi. Mm.
E, pod jedynką na żółto będzie dwieście, czterysta czterdziesty drugi. No na początku w tym korytarzu stracił mało. Tutaj też na początku szczerze, ale potem rozpoczęła się ta skrzynka i ostrzał kątowy z tej strony. Jednocześnie z tej. Potem rozpoczęła się ta skrzynka i ostrzał stąd. Następnie rozpoczęło się to, co się stało tutaj, czyli masa trupów, aż oczopląsu można dostać patrząc na to. To jest trup na trupie. Powinno być w stosach. Widzicie to. Tu jest Miles, leży sobie w rogu. Następnie dużo ludzi stracili w tym miejscu. Tutaj strasznie dużo osób stracili. No i ostatni atak tutaj, no to chyba czternastu chłopa zostało tak naprawdę. No a obrońcy to obrońcy sobie dali jakoś radę. Jeszcze prze-, po-, przeżyło chyba dwóch w tych budynkach, no. No i no, tak się zakończyła ta, to wideo i dwieście, nie, nie dwieście dwadzieścia, czterysta czterdziesty drugi padł. A tak się nie powiódł, ja się wam przepraszam. A tak się nie powiódł, a pięćset pierwszy przeżył kolejny dzień. Więc ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.